Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w, na moim filmie. Ja jestem Paulina, budżetuję metodą kopertową już ponad trzy lata i dzisiaj będziemy, słuchajcie, podsumowywać miesiąc wrzesień. Wow, jak ten czas leci, to po prostu, słuchajcie, ja jestem w szoku. Mamy już październik, dzisiaj w ogóle jest ym, piątego października, jak to wszystko nagrywam i mamy godzinę dziesiątą sześć. Ja wstałam może jakieś piętnaście minut temu, zrobiłam sobie, słuchajcie, kawę. Mam idealny moment w domu, bo nie ma nikogo, jest tylko siostra, więc jak będziecie słyszeć jakieś, ym, wiecie, to wybaczcie. Więc, e, więc po prostu postanowiłam, że nagram dla Was te dwa filmy. Ten dzisiejszy, który nagrywam teraz, zobaczymy jutro, czyli w niedzielę, i kolejny zobaczymy w przyszłym tygodniu. Więc e, bez zbędnego przedłużenia myślę, że będziemy przechodzić do podsumowania tego miesiąca września, bo powiem Wam szczerze, że jestem bardzo ciekawa, jak ten miesiąc wyszedł. Więc zaczynamy. Dobra, a więc tak. Tak wygląda pierwsza strona i tak wygląda kolejna. Więc jeśli chodzi o nasz dochód, to było cztery tysiące czterysta złotych, trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt sześć. Następnie mamy tutaj, moi drodzy, premia to była siedemset złotych, tutaj było sześćset, no i tych dodatkowych dochodów to było dwieście, czyli bierzemy kalkulator i liczymy wszystko, czy na pewno się nam tutaj zgadza. Wybaczcie mi swoją drogą za światło, ale muszę chyba zainwestować w, w lampę. Dobra, czyli mamy tutaj dziewięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt sześć złotych. Jeśli chodzi o wydatki stałe, no to w tym miesiącu mieliśmy siłownię. Na szczęście już teraz we wrześniu, w październiku jej już nie ma. Jeśli chodzi o Orange, to miało być czterysta złotych, ale wyszło, że jest czterysta trzydzieści pięć. Następnie mamy, moi drodzy, Polsat. Tutaj było trzydzieści jeden złotych, Netflix było czterdzieści trzy, ubezpieczenia na życie to było osiemdziesiąt jeden złotych, I K E to było pięćdziesiąt, poduszka życiowa to było pięćdziesiąt, pożyczka to było cztery tysiące w tym miesiącu. Bardzo się cieszę, dlatego że w przyszłym miesiącu ta kategoria będzie, kochani, większa, czyli w październiku więcej spłaciliśmy tutaj niż cztery tysiące. Mój mąż dostał tysiąc złotych. No i szkoła tutaj nie była w ogóle poniesiona w jakimś tam stopniu. Nie opłacaliśmy jej w tym miesiącu wrześniu. Dalej mamy, policzymy sobie wszystko, ile nas tutaj wyniosły wydatki stałe. Razem to było, kochani, pięć tysięcy. Chyba nie policzyłam jednej kategorii, czekajcie. O matko.
No nie, no dobrze policzyłam. To nie wiem, skąd mi się tutaj wzięło tyle, no ale dobra. Yy, aha, okej, dobra, jest więcej. O Jezu, to już chyba ze zaspania. <laughs> Dobra, odejmujemy teraz tą kwotę dziewięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt sześć złotych. To wychodzi nam, że zostaje nam trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt sześć złotych polskich. Dalej przechodzimy w wydatki roczne, dlatego że tutaj już się zgubiłam, więc nie wiem, ile by było wydane, więc policzymy to na końcu. Policzymy sobie najpierw wydatki roczne i policzymy sobie priorytety. Czyli tak, tutaj było osiemdziesiąt złotych. Wezmę sobie mój segregator z wydatkami rocznymi i zobaczymy, co się tutaj w wydatkach rocznych dzieje. Ogólnie tutaj będą porządki, będę Wam nagrywała ten filmik z podsumowaniem, to zobaczymy, ile tutaj, jak to wszystko wygląda w tym segregatorze. Znaczy się, chodzi mi o to, że tutaj będą porządki i będę robić dla Was film taki z co tutaj się znajduje, jakie są kategorie i tak dalej. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Boże Narodzenie sto dwadzieścia pięć złotych, razem jest sto siedemdziesiąt pięć. Ubezpieczenie było czterdzieści, razem jest trzysta dwadzieścia. Dalej mamy punto przegląd. Tutaj było dwadzieścia, razem jest czterdzieści złotych. Dalej mamy przegląd i ubezpieczenie pandy. Tutaj było sto dziesięć i jest sto dziesięć. Podatek za ziemię dwadzieścia pięć i tutaj mamy już sto dwadzieścia pięć złotych. Podatek płacimy w lutym. Ubezpieczenie domu tutaj jest czterdzieści pięć i razem w tej kopercie jest dziewięćdziesiąt. Dalej mamy urlop. Urlop dostał pięćset złotych i razem ma pięćset złotych. Jeśli chodzi o wakacje, dostały tutaj stówkę i mają razem sto złotych. Więc tak by to wyglądało, jeśli chodzi tutaj o ten segregator. Teraz sobie wszystko policzymy. Tutaj chyba powinno się wszystko zgadzać. Tak, plus jeszcze ten, więc będzie... Tak, czyli tutaj mamy tysiąc czterdzieści pięć złotych. Zobaczymy, ile tutaj mamy uzbierane już. To ja sobie szybko dodam i zaraz do Was wrócę. Tak, czyli razem mamy, aha, plus jeszcze dziewięćdziesiąt, razem mamy tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Super. Czyli tutaj się wszystko nam ładnie zgadza. Jeśli chodzi o podsumowanie tygodni, jeśli chodzi tutaj o tą jakby część, to proszę, pominijmy to, dlatego że tutaj w ogóle tego nie respektowałam. W październiku sobie chyba zrobimy już bez tej tabelki, bo październik będzie taki sam. Dobra, dalej jeśli chodzi o kategorię tutaj zdrowie i tak dalej, no to tutaj na zdrowie daliśmy w tym miesiącu sto pięćdziesiąt złotych.
Na urodziny czterdzieści, na dziecko poszło pięćdziesiąt, na e, imprezy okolicznościowe poszło sto dwadzieścia pięć, na samochód poszła stówka, więc razem poszło sześćset, e, o Jezus, pięćset sześćdziesiąt pięć. Jak wami ruszam, to was bardzo przepraszam, ale gimnastykuję się tutaj prawą ręką. To będzie pięćset sześćdziesiąt pięć złotych. No i teraz zobaczmy, ile zostaje, że tak to powiem, dlatego że ogólnie tutaj muszę zrobić porządki, bo jak możecie zobaczyć, w październiku tutaj bardzo dużo rzeczy no, wydaliśmy, dlatego że zdrowie nam we wrześniu trochę poszło. Dalej mamy urodziny i tutaj jest trzysta dwadzieścia, więc tutaj jest całkiem spoko kwota. Jeśli chodzi o dziecko, dziecko ma dwieście dziewięćdziesiąt na ten moment. Jeśli chodzi o imprezy okolicznościowe, to tutaj jestem zadowolona, bo ta kategoria ma osiemset złotych, więc się cieszę bardzo, niech się tutaj zbiera powoli. Następnie mamy wyzwanie samochód. Tutaj mamy, kochani drodzy, dwieście chyba pięćdziesiąt, tak? Też fajnie. No i tutaj jest moda, no i uroda, więc tutaj ma już po stówce, czyli razem jest stówka. No i sobie to wszystko podsumujemy, ile tutaj poszło. Znaczy ile mamy w kopercie. Razem mamy tutaj tysiąc, o Jezu, tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem złotych zaoszczędzone. Fajnie, cieszę się. Dodając tutaj tysiąc pięćset sześćdziesiąt, to mamy ponad trzy tysiące zaoszczędzone, więc jest całkiem super. Bardzo się z tego powodu cieszę. Dalej mamy tak, nasz dochód. Musimy sobie tutaj wszystko ładnie wypisać, więc bierzemy sobie markera i teraz będziemy tutaj wypisywać. Jeśli chodzi o dochód, no to nasz dochód to było dziewięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt sześć złotych. Jeszcze chodzi, jeśli chodzi o oszczędności, no to pięćset sześćdziesiąt pięć złotych to były mm, priorytety, czyli tutaj będzie pięćset sześćdziesiąt pięć. Jeśli chodzi o wyzwania, to tutaj nie było nic w tym miesiącu. Jeśli chodzi o wydatki roczne, to było tysiąc, tysiąc czterdzieści pięć złotych. Wydatki stałe to było I K A i poduszka życiowa stówka. Dodajemy teraz to wszystko. Czyli wychodzi, że oszczędności było w tym miesiącu tysiąc siedemset dziesięć złotych.
Super. Jestem bardzo zadowolona z tego miesiąca, moi drodzy. Mm, Był on dosyć skomplikowany, troszeczkę, no tak jak mówię, nie udało nam się jakoś tego bardzo tutaj podsumować. Em, jeszcze jeśli chodzi tak tutaj o wydatki zmienne, to mamy tak, że ja tutaj, no niestety, ale w tym miesiącu tak samo jak w poprzednim i coś tak czuję, że ten przyszły miesiąc <laughs> będzie taki sam. No niestety, ale nie poogarniałam tutaj tego tak jak, em, no chciałam. Odjąć tutaj trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt sześć, to tak, tutaj poszło na życie tysiąc sześćset siedemdziesiąt sześć złotych. No i tutaj zostało właśnie te tysiąc sześćset dziesięć, nie? Więc no tak by to wyglądało. Z tego, co ja tutaj, moi drodzy, jeszcze widziałam, mm, jeśli chodzi o segregator z wyzwaniami, no to coś tutaj jakieś, e, pieniądze są ze września. No i w sumie chyba sobie je policzymy i po prostu dołożymy, mm, tutaj do tych wyzwań z tyłu, co mówiłam, żebyśmy dopisali jeszcze, tylko teraz nie chce mi się tego mazać. No dobra, coś wymyślimy. Dobrze, więc tak, z-, z-, przypomniałam sobie teraz, że coś tutaj jeszcze było. Wyciągam wszystkie te pieniążki. O. Tam jakiś grosik jest. Dobra, zero kropka jeden. Dobra, to ja sobie tutaj, kochani, policzę i zaraz do Was wracam, ile tutaj mamy tych pieniążków. Ok, moi drodzy, więc ogólnie oszczędności w tej kategorii, e, w tym wy-, wyzwaniach było dwadzieścia jeden złotych dwadzieścia siedem groszy, więc ja sobie tutaj po prostu zapiszę dwadzieścia jeden złotych plus dwadzieścia jeden, czyli to będzie równało się, że te oszczędności w tym miesiącu miały sto, e, tysiąc siedemset trzydzieści jeden złotych razem z tymi z wyzwań. Więc tak by to wszystko właśnie wyglądało, jeśli chodzi o miesiąc wrzesień.
Październik będziemy sobie, moi drodzy, rozpisywać, myślę, że już niebawem. Mm, Jeśli dotrwaliście do końca, to dajcie mi znać, bardzo Was proszę w komentarzu, czy wolicie raczej filmy dłuższe, czy raczej filmy krótsze, e, czy wolicie częściej niż raz w tygodniu, bo właśnie się tak zastanawiam, czy, czy może robić te filmy częściej niż raz w tygodniu, e, tak na przykład, nie wiem, środa, niedziela, mm, a nie tylko niedziela, więc dajcie mi przyznać, co sądzicie w komentarzach. Ja uciekam nagrywać dalej, żegnam się z Wami, ży- życzę Wam miłego dnia i słyszymy się już niebawem. Buziaczki, pa pa.